Dzień dobry, witajcie na śniadaniu ze mną. <clears throat> Po tym przydługim wstępie postanowiłem się odezwać. Ale no dzisiaj jest naprawdę piękny dzień i zdecydowałem się nie psuć początku filmu swoim gadaniem. Dopiero teraz, jak znalazłem miejsce na taki krótki biwaczek, to troszkę do Was pogadam. Jak widzieliście, piękna okolica. To jest ta sama okolica, z której ostatnio wygnali mnie myśliwi. No w cudzysłowie wygnali, no przecież wiem, że oni muszą strzelać, muszą tą zwierzynę <clears throat> Od czasu do czasu przetrzebić, aczkolwiek niezbyt mi się to podoba i nikt mnie nie przekona, że jest to piękny sport, może tak, czy piękna tradycja. Rozumiem, jeżeli jest taka konieczność, bo dzika zwierzyna rzeczywiście się za bardzo namnożyła w danym lesie, no i trzeba ją trochę przetrzebić niestety. Lasy w Polsce nie są naturalne, więc są zarządzane przez człowieka i tak to już musi być. No natomiast dzisiaj nie ma polowania, jest spokojnie, piękna, słoneczna pogoda. Można było odpalić drona również. No i teraz jestem tu i kroję cebulę i pieczarki nożem Boker Bronco. O tym nożu za chwilę Wam troszkę więcej opowiem. A póki co muszę rozgrzać patelnię. No niekoniecznie, to nie jest patelnia. To jest taki talerz. Talerz z tytanu, ze stopu tytanu, dzięki czemu jest bardzo, bardzo lekki i służy do właśnie jako patelnia, ale też jako po prostu zwykły talerz. Żeby posłużyć się nim jako patelnią, potrzebuję rączki, więc gdzie ja ją położyłem? Boker Bronco sprzedawany jest z krzesiwem Light My Fire. To nie jest dokupione krzesiwo, tylko ono było w zestawie. Sprawuje się całkiem nieźle. Nóż ma fajnie zaostrzoną krawędź górną, więc dobrze współpracuje z krzesiwem, nie tylko z tym. I teraz tak, żeby to było jakoś prosto, to jest ta rączka. O. I dzięki temu nie zajmuje w plecaku tyle miejsca, co patelnia ze stałą rączką, bo po prostu w taki sposób chowamy ten talerz, a rączka osobno. No a dzięki tej rączce oczywiście się nie oparzymy. I teraz przydałoby się jakiś tłuszcz. O, jak się szybko nagrzało. Ho, ho, ho. Bardzo szybko. Okej, lecimy z tym. Jeszcze bym potrzebował pokroić troszkę kiełbasy. Już trochę za mocny ten gaz. O, przyjarało się, przyjarało się. No proszę Państwa. Czekajcie, czekajcie.
Bardzo szybko łapie temperaturę. I tu po środku mi się już przypaliło. No cóż, przydałaby się kuchenka, która bardziej równomiernie rozprowadza temperaturę, a nie tak punktowo jak ta z mewy. No właśnie, tu jest gorące po środku. <laughs> Zobaczymy, czy ten talerz się zniekształci od temperatury. No jara się po środku, nie. To jest moim zdaniem porażka. Jeśli chodzi o takie podgrzewanie na takiej punktowej kuchence, to nie ma to sensu. Ja już używałem tego talerza na ognisku i na ognisku jest lepiej, bo jeżeli położymy na płaskim takiej powierzchni równomiernie podgrzanej, to to rzeczywiście może posłużyć jako taka patelnia. Będę miał trochę tego węgla w tej jajecznicy, będę miał. No trudno. Cebula zwłaszcza.
Jajecznica została zdominowana przez smak spalenizny. Tu po środku jest niestety kółko przypalone, czarne. Także no ten talerz chyba nie za bardzo. No musiałbym jeszcze popróbować na innych źródłach ognia, ale na tą punktową kuchenkę nie za bardzo. Kawa bardzo dobra. O lekkim posmaku herbacianym, bo w tym kubku najczęściej właśnie zaparzam mocną herbatę. W zapachu czuję taką herbacianość. Fajne zestawienie. Tak się prezentuje Boker Bronco z Solingen, czyli <clears throat> ten niemiecki odłam Bokera. Nóż, który no, zawojował troszkę świat fanów nożowych, zwłaszcza tych interesujących się nożami terenowymi. Fajnie wykonany. To jest full tank. Mimo że tank jest zatopiony tutaj w takiej rękojeści gumowanej, to widać, że jego końcówka wystaje z tyłu i przechodzi przez całą tą rękojeść. Rękojeść jest fajnie wyprofilowana w postaci takiej tutaj beczułkowatej. Zapewnia to dobry chwyt. No, moim zdaniem niestety tu jest troszkę za wąsko. Tu jest fajnie z przodu, natomiast tutaj też mogłoby być troszkę grubiej. Kiedy tu łapię, to mam wrażenie, że tak mi trochę ten nóż ucieka, ale okej, to jest drobiazg. Dzięki tej rękojeści gumowanej z tworzywa sztucznego nóż jest bardzo lekki. Środek ciężkości mniej więcej tutaj. No i oczywiście trzeba by powiedzieć o stali, która tu została użyta, bo ona też robi wysoką cenę tego noża. No oczywiście też fakt, że został on wykonany w Niemczech, a nie gdzieś w Chinach. Więc jest to CPM 3V, stal no, z trochę wyższej półki niż zazwyczaj używam. Na pewno wyższa półka niż D2, na pewno wyższa półka niż N690. Bardzo wytrzymała stal proszkowa, o bardzo drobnej strukturze. Ponoć wytrzymała na wykruszenia, twarda. No zobaczymy jak w użytkowaniu. No na razie mogę powiedzieć, że nóż dobrze się sprawuje, nie traci ostrości, świetnie wrzyna się w drewno. Jest na tyle cienki, że służy też idealnie jako nóż do kuchni czy tam do przygotowywania posiłków w terenie, a to dzięki dosyć wysokiemu szlifowi płaskiemu.
Co jeszcze? Zaostrzona krawędź grzbietu, natomiast ta ostra część zaczyna się od tego miejsca. Tutaj widać taki lekki schodek. Dla mnie troszkę dziwny zabieg. Mogli spokojnie naostrzyć tą górną krawędź w całości. Na potwierdzenie moich słów ta część, zobaczcie, no troszkę tą iskrę generuje, ale słabo, natomiast ta część wyróżniona, oddzielona, no zdecydowanie po prostu ta iskra idzie na potęgę, więc nie rozumiem za bardzo, po co ten zabieg, ale jak jest, trudno. Pochwa jest skórzana, nie za gruba. Widać, że mimo że nóż jest drogi, to jednak oszczędzali. Zobaczcie, jaka ta skóra jest cienka. Niemniej jednak jest dobrze wyprofilowana, dobrze wykonana. Nóż siedzi tu pewnie, nie ma niebezpieczeństwa, że wypadnie. Nie ma się do czego przyczepić, no może poza tym wrażeniem, że ta skóra jest trochę za cienka. Do tego też mamy taki danglerek. Tak naprawdę jest to po prostu pasek skóry, który możemy odpinać i wykorzystać też przy innych nożach. Bardzo prosta rzecz, ale użyteczna, bo dzięki temu nóż wygodnie się gdzieś tam układa, kiedy kucamy i nie wbija się w udo, nie przeszkadza w aktywnościach. Dobra, cena. Cena no niestety nowego Bronco jest porażająca. W polskich sklepach to najtaniej znalazłem gdzieś tak 600 z kawałkiem. Standardowo to jest ponad 700. Jest to dla mnie cena nie do zaakceptowania. <laughs> No ale spytacie, no to skoro nie do zaakceptowania, to czemu kupiłeś? No ja kupiłem oczywiście na rynku wtórnym. Nie będę zdradzał szczegółów, ile kosztował, ale dużo, dużo taniej od tej ceny za nowy nóż. No to tyle moich przemyśleń. Dajcie znać, co sądzicie o Bronco. Czy może ktoś się kiedyś skusił. Wiem, że jest jeszcze Bronco Mini, mniejsza wersja tego noża. Też wygląda fajnie, ale też jest cholernie drogi. Trochę się zziajałem, bo nagrywałem jeszcze jedną rzecz. To na razie tajemnica, bo to będzie mały eksperyment. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale jeżeli wyjdzie, to będzie na kanale pewna zmiana w pewnym dziale mojego kanału, więc trzymajcie kciuki, bo może to będzie zmiana, na pewno to będzie zmiana na plus. Dobra, trzeba się zbierać, bo zasiedziałem się trochę. Już pełny dzień, dzięcioły pracują. Znak, że trzeba się zwijać. To na razie, cześć.